11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił, a gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Powiem wam, że lubię uroczystość wniebowstąpienia, bo mogę sobie wtedy powiedzieć i mieć taką trochę dziką satysfakcję. No w końcu uczniowie Jezusa przechodzą na etap, na którym jestem też ja. W końcu nie będą mieli tak łatwo. W końcu będą musieli otwierać się na Jego obecność inaczej niż do tej pory. Wiecie, wniebowstąpienie to jest trochę jak przejście na wyższy level. Przejście w totalnie nową jakość współpracy, budowania relacji z Jezusem. I to na pewno nie było dla uczniów trudne. No przez 3 lata za nim łazili, dotykali, słuchali, nie? I teraz wszystko się ma trochę przemienić. Ta relacja będzie już wyglądać inaczej. Ale wniebowstąpienie Jezusa nie jest jakimś romantycznym pożegnaniem, że Jezus mówi: słuchajcie, fajnie było, 3 lata, dobry czas, troszkę żeście mi tam napsuli krwi, ale teraz idę, nara. Zobaczymy się może kiedyś, na koniec wieczności. Wniebowstąpienie to jest po prostu wyraz niesamowitego zaufania Jezusa do ciebie. Jezus naprawdę wierzy w ludzi, wierzy w człowieka i nie zamierza go ciągle prowadzić za rękę, za rączkę, dlatego w niebo wstępuje i chce, żeby to ludzie wzięli odpowiedzialność za to, do czego ich zaprosił. Jezus wierzy, że wtedy tych 11, a dzisiaj jest nas trochę więcej, nie rozwali tego kółka rybackiego, które założył, ale wręcz przeciwnie. A to, że się on nie rozwalił przez te 2000 lat, to chyba pokazuje, że naprawdę on jest. Że ta obecność rzeczywiście jest, tylko jest trochę inaczej. Ale nie o tym.
To się wiąże z obecnością, ale wiecie, ja w tym tekście widzę dzisiaj takie konkrety, jakimi powinien się kierować uczeń Jezusa, żeby doświadczał Jego obecności. Jezus nawet w tym ostatnim momencie bycia na ziemi daje uczniom ostatnie wskazówki. I ja chcę skupić się na dwóch. Pierwsza rzecz, która musiała komicznie wyglądać, no to jest to, kiedy oni uporczywie wpatrywali się w Niego. W Dziejach Apostolskich Łukasz pisze, że oni jak wstępował, po prostu stali się, gapili w to, jak on tam jakoś tam, nie wiem, znikał, nie mam pojęcia, jak to wyglądało, ale stoją i się gapią. No i podchodzą aniołowie i mówią, co się gapicie? Co się gapicie? On przyjdzie tak samo. Przyjdzie znowu. I to jest taki konkret, że uczeń Jezusa nie może się ciągle gapić w niebo i ciągle naiwnie oczekiwać, że to Jezus będzie wszystko za niego robił. Uczeń Jezusa nie siedzi 20 godzin dziennie w kościele i śle pobożne modlitwy, bo myśli, że to o to Jezusowi chodziło. Uczeń Jezusa, zamiast patrzeć się w niebo, to patrzy się przed siebie i stara się w tym, co dzieje się tu i teraz, Boga odnajdywać w swojej rzeczywistości. Bo jest w nas trochę taka pokusa, nie? Że wiara to jest totalnie coś oderwanego od rzeczywistości. Że człowiek wierzący to ktoś, kto ciągle gdzieś tam chodzi z głową w chmurach, duma nie wiadomo nad czym. Wszystko jest takie jakieś nieżyciowe, nierealne. Nie, człowiek wierzący nie gapi się w niebo, tylko gapi się na to, co jest tu i teraz, bo to niebo jest tu i teraz. I to jest ten pierwszy konkret. Patrzeć się na Boga, który jest obecny tu i teraz. Nie oczekiwać jakichś wielkich rzeczy, wielkich znaków, że mi coś z nieba spadnie, tylko zobaczyć, że Bóg działa już tu i teraz. Nie wpadać w takie romantyczne pułapki, takie pseudomistyczne gapienie się w niebo. A jak czasem się gapimy, no to dobrze, żeby przyszedł jakiś anioł i trochę nas tak walnął w łeb. Tak życzę sobie i tobie. A drugi konkret, no to jest to, co Jezus mówi, że będzie z nami przez wszystkie dni. I wiecie, ja tutaj widzę taki malutki most między tym czytaniem z Dziejów Apostolskich a Ewangelią, no bo aniołowie mówią do tych, co się gapią w niebo: dlaczego stoicie się, wpatrujecie w niebo? Ten Jezus wzięty od was do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Przyjdzie tak samo, ale jak przyjdzie? Co to znaczy, że przyjdzie? Gdzie mogę go spotkać przychodzącego?
I to przychodzenie Jezusa, ono się dokonuje w byciu uczniem. Bóg przychodzi przez ciebie do ludzi, którzy cię spotykają. Jezus wysyła swoich uczniów dlatego, że chce, żeby oni byli nośnikami Jego obecności. Jezus przyjdzie tak samo i będzie tak samo działał, a nawet większe rzeczy robił, jak za swoich dni na ziemi, kiedy Jego uczeń zdecyduje się zaryzykować i po prostu Go głosić. Przyjdzie tak samo, to znaczy, że Jezus chce przyjść przez słowa i twoje życie do każdego człowieka, który pojawi się na twojej drodze. I to jest kompletnie coś innego niż to gapienie się w niebo, bo my chcemy gapić się w niebo, uciekając trochę od odpowiedzialności. Pomyśl sobie, że to właśnie przez ciebie, konkretnie przez ciebie, przez to, jaka jesteś, co w sobie nosisz, co mówisz. Jezus chce przyjść do ludzi, którzy pojawią ci się w życiu. Ufam, że dzieje się to trochę teraz, kiedy ja do ciebie gadam. Kiedy schola śpiewa, no to oni nie robią tego, bo nie mają co robić w niedzielny wieczór, tylko posługują swoimi talentami, żebyś ty spotkał Jezusa. A ty co robisz, żeby tego Jezusa innym pokazać? Nie mamy czekać, aż nam z nieba coś spadnie, tylko mamy objawiać Jego obecność tu i teraz. Tylko że to się wiąże z ryzykiem. Z ryzykiem głoszenia Jezusa wszędzie. Wszędzie. Uczeń Jezusa nie tylko słucha Jezusa, ale daje Go słyszeć innym. A jak dajesz Go słyszeć innym, to widzisz, jak wielkie rzeczy On przez ciebie działa. Gdzieś tam dzisiaj wyczytałem, już nie pamiętam gdzie, że my tak często w tych naszych wspólnotach kościelnych marudzimy, że nie widzimy działania Boga, że te słowa, które Jezus tu mówi, one się w ogóle nie spełniają i autor tej myśli mówi to dlatego, że my nie ryzykujemy, że my nie robimy tego, co Jezus, do czego Jezus zaprosił swoich uczniów w tym ostatnim dniu. Siedzimy sobie pobożnie w ławkach, gapimy się w niebo, czasem jakaś pobożna myśl uleci, ale nie wychodzimy. Jesteśmy konserwami. Takie zepsute ogórki. A trzeba się otworzyć i wyjść, żeby inni zasmakowali, jak dobry jest Bóg. W Ewangelii Marka, każdy z apostołów, ewangelistów, przepraszam, trochę inaczej opisuje ten moment. W Ewangelii Marka czytamy, że Jezus tam powiedział jeszcze takie coś, że tym, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk. I jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić, na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Ci, którzy zaryzykują, żeby głosić Jezusa, żeby pokazywać, że On jest, żeby dzielić się swoim doświadczeniem spotkań z Nim, będą robić takie rzeczy. I to się rzeczywiście dzieje. Naprawdę to się wszystko dzieje.
Ale myślę, że chodzi tutaj jeszcze o coś innego. Ksiądz Halik 30 niespełna lat temu, kiedy głosił homilię do tej Ewangelii, powiedział, że każdy z nas ma swoje określone dary, którymi może posługiwać, żeby ludzie doświadczali tego, co przed chwilą przeczytałem. I posłuchajcie, co on 30 lat temu głosił. Jesteśmy wezwani, aby z siłą daru Ducha przemawiać w nowy sposób i aby w nowy sposób starać się zrozumieć i wyjaśniać przesłanie Ewangelii. My również jesteśmy posłani, by nie obawiać się jadów, które zatruwają życie na tym świecie, oraz być odpornymi na ich działanie i nie dać się im przeniknąć do naszej duszy, nie dać się zatruć. Czy to w dzisiejszych czasach nie dość wielki cud? Być może także charyzmat uzdrawiania niekoniecznie musi oznaczać próbę efektywnego zastępowania środków medycznych, ale coś znacznie prostszego, a zarazem ambitniejszego. W świecie jest wiele ukrytych ran i bólów, które czekają na uzdrawiającą obecność, słowo lub milczący dotyk tych, którzy od Chrystusa nauczyli się być bliźnimi. Ja myślę, że do tego Jezus zaprasza. I jak będziesz w swoim chrześcijaństwie ciągle gapił się w niebo, to do końca życia będziesz pierdołą w tej wierze. Fajnie, że się gapisz, fajnie, że masz pobożne myśli, ale musisz żyć tu i teraz i tu i teraz pokazywać innym, że Bóg jest. To jest twoje zadanie. I zadanie domowe dla ciebie na ten tydzień, a zarazem zaproszenie, żeby trochę w to ryzyko wejść. Spróbuj to robić w tym tygodniu. To, o czym Jezus dzisiaj mówi. Spróbuj ludziom mówić o Jezusie. Spróbuj im pokazywać konkretnie, że On jest. Nie wiem, jak to będziesz robić. Powodzenia. To musisz swoje sposoby znaleźć. Ale gwarantuję ci, że jak będziesz to robić, to sam zobaczysz, że Bóg jest blisko ciebie, bo to jakoś tak działa. Że jak służysz i mówisz o Bogu, to sam Go doświadczasz. Ja kiedy do ciebie teraz mówię, upewniam się w Jego obecności. Kiedy modlę się z wami, to ja często po tych naszych mszach wychodzę tak naładowany duchowo, że wow. To tak jakoś działa. Jak dajesz Jezusa, to 2 razy więcej Jezusa otrzymujesz. To zadanie na ten tydzień. I tyle. Amen.